Wznoszę za Was toast. W ciągu ostatnich 3 tygodni osiągnąłem 4 kamienie milowe na wszystkich 4 platformach social mediów, na których publikuję. Czyli na Facebooku 500 tysięcy, na Instagramie 500 tysięcy, na TikToku 300 tysięcy i na YouTubie 100 tysięcy. I to jest post, w którym chciałem Wam mega, mega podziękować za to, że chcecie w ogóle mnie oglądać. Bo gdy zaczynałem moją przygodę z social mediami kilka lat temu, nie spodziewałem się, że w ogóle ktokolwiek będzie chciał mnie oglądać, a już no, to będzie 1 400 000 osób, to już w ogóle. Dziękuję. Tak po prostu. Z głębi serduszka. Za to, że tu jesteście, że mnie obserwujecie, komentujecie. Ja nie zawsze daję radę odpowiedzieć, ale wiedzcie, że czuję tą waszą obecność i to, że jesteście ze mną. Mówiąc o kamieniach milowych, oczywiście mam na myśli ilość obserwujących na tych platformach. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem tutaj opowiedzieć w tym krótkim filmie, mianowicie o hejterach. Ja ich mam stosunkowo niewielu, ale się pojawiają. Natomiast bardzo Wam dziękuję za to, że tam próbujecie mnie bronić w tych komentarzach i odpowiadacie im. Nie róbcie tego. Dla hejterów to jest mega pożywka i to ich napędza, więc po prostu lepiej ich olać. Ja ich nie blokuję, bo czemu mam ich blokować? Może kiedyś zmądrzeją i napiszą coś mądrego. Ale bardziej mi chodzi o konta albo młodych ludzi, albo kobiet, bo jak czasami czytam te komentarze tych idiotów, którzy piszą do dziewczyn tak, no, po prostu rzeczy, których się nie da oglądać, to mnie krew zalewa. Więc moim zdaniem, jeżeli nie będziemy ich w ogóle napędzać, odpowiadać na ich komentarze, to oni stracą sens pisania takich idiotycznych komentarzy. I myślę, że to jest najistotniejsze w tym moim filmie, żebyśmy próbowali walczyć jako ta ogromna społeczność z hejtem, bo hejt jest okropny. Powinniśmy zrobić wszystko, żeby było go jak najmniej i nie dawajmy pożywki hejterom. Po prostu. A ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście na moich social mediach, za to, że motywujecie mnie do tego, żeby codziennie wrzucić Wam przepis na jakieś tam raz lepsze, raz gorsze żarcie, ale jednak codziennie staram się, żebyście mieli pomysł na cokolwiek. Tyle ode mnie. Widzimy się przy milionie.